Dotarliśmy na trzeci mecz.
Zobaczcie, tam są nasze rodziny.
I tatusiowie.
I są te potwory.
Wygra drużyna, która strzeli drugiej trzy gole.
Tak, i musimy się postarać jak jeszcze nigdy.
Bo jeszcze nikt nigdy nie wygrał z drużyną potworów.
Damy sobie z nimi radę. Dalej! Wygrajmy wielki turniej!
Jejku! Te potwory szybko wymieniają podania. Ja to obronię, pewnie, że tak. Buu! Ej!
O, potwory strzeliły pierwszego gola.
Nie martw się, Butku. Zaraz przejmiemy piłkę.
Buu!
Ej, i znów im się udało.
O, o, potwory strzeliły dwa gole.
Jeśli strzelą jeszcze jednego, wygrają.
Musimy szybko nadrobić tę stratę.
Ale one ciągle nas straszą. Co zrobić, Doro? Powiedz!
Pamiętaj, Butku, pokonaliśmy sambowe drzewa i dinozaury. Jeśli będziemy zgrani, nie wystraszą nas. Tak!
Szybko! Trzeba znaleźć tę piłkę.
Powiedzmy wszyscy, nie boimy się was.
Nie boimy się was!
Dalej, Butku, dalej!
Gol! Juhu! Strzeliłem gola! Strzeliłem gola drużynie potworów!
Very well, Butek. Musimy tak grać dalej. No a teraz, który potwór ma piłkę? Number ten, very well!
Bu! Powiedzcie, nie boimy się was!
Nie boimy się was!
O nie!
Gol! To drugi gol dla nas! To drugi gol dla nas!
Helegal! Teraz wyrównaliśmy wynik. Dwa do dwóch.
Trzeba strzelić jeszcze tylko jednego gola.
Doro, podałam do ciebie!
Puh! A!
Co trzeba powiedzieć potworowi? Głośniej! Nie boimy się was!
Gol!
Strzeliliśmy trzy gole!
Złoci odkrywcy odnieśli wielkie zwycięstwo! Wielki puchar jest wasz!
Udało się!
Helegal!
Hurra!
Tak!
Świetnie! Teraz wszystkie szczeniaki są czyste. Upewnijmy się jeszcze, że wykąpaliśmy wszystkie dwanaście.
Policzcie z nami szczeniaki.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Jedenaście? A mieliśmy tu mieć dwanaście czystych szczeniaków. O, o, brakuje...
Jednego.
Tak, jednego szczeniaka tu brakuje.
Małego Butka!
Ale nigdzie go nie widzę.
Doro, musimy znaleźć małego Butka.
Tak, Doro, koniecznie.
Please don't worry, my friends. Znajdziemy go.
Szczeniaki, patrzcie, jaka ogromna kość. Zaraz, no momencik.
Przecież ta kość się rusza.
Do tego ma nogi. No a kości chyba ich nie mają. Prawda?
Chłopaki, to chyba nie jest zwyczajna kość. Kto to jest?
Tak, to Rabuś!
Rabuś spróbuje zaraz ukraść wózek szczeniaków.
Musicie nam pomóc powstrzymać Rabusia. Trzeba powiedzieć, Rabuś nie kradnij! Krzyczcie z nami! Rabuś nie kradnij!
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 No nie! No nie!
Tak, powstrzymaliśmy go!
No chodźcie, chodźcie. Grzeczne pieski, grzeczne pieski.
Dalej, idziemy! Let's go!
Szybko, szybko! Szukajmy małego Butka!
O, to mały Butek!
Widzicie małego Butka? Where is he? Yes, he's over there. O, o, motyl obudził niedźwiedzia.
Niedźwiedź się chyba zezłościł i to bardzo!
Mały Butek próbuje odpędzić od siebie niedźwiedzia.
Pomożemy mu, co, Doro?
Tak, Butku. Dalej! Musimy szczekać bardzo głośno, żeby zapędzić niedźwiedzia z powrotem do groty. Będziemy krzyczeć hał, hał, hał! Krzyczcie hał, hał, hał! Hał, hał, hał! Jeszcze raz! Hał, hał, hał! Jeszcze głośniej! Hał, hał, hał! No i niedźwiedź schował się w swojej grocie. Świetnie szczekacie.
Tak, wielkie dzięki!
Poszło ci doskonale! Wow! Wow, wow!
O, mały Butku! <laughs>
Benku, szczeniaki chyba chcą się pobawić w błocie.
Szczeniaki, wy też chcecie się pobawić w błocie? Dobrze, niech będzie, ubłoćcie się! <laughs>
Po tej zabawie wszyscy weźmiemy kąpiel!
Tak, pora wrócić do domu. Szczeniakom i Butkowi należy się dobre szorowanie. I wszystkie szczeniaki są...
Wykąpane!
Hurra! Znaleźliśmy małego Butka i wykąpaliśmy szczenięta!
Udało się!
Hello, I'm Dora.
A ja Butek.
Jesteśmy koło domku Butka, a to jego książka pełna naklejek.
O, jak ja uwielbiam wklejanie różnych naklejek do tej książki. U, u, a, a!
A wy lubicie naklejki? My je uwielbiamy, a dzisiaj robimy z naklejek pociąg kształtów.
Czu, czu! Wszyscy proszę wsiadać!
Pomożecie nam nakleić naklejki na pociąg? Świetnie! Musimy na właściwych miejscach ponaklejać te naklejki.
Możecie nas naklejać.
Let's go to the train!
O, chcę wsiąść do pociągu.
Ja też, ja też!
Pociąg, pociąg, czu-czu! Jaki kształt tu pasuje? Tak, kwadrat!
Kwadrat dziś mówi wam, że pasuje tylko tam.
A jaki kształt pasuje tutaj? Tak! Prostokąt!
I'm a rectangle i mam cztery boki. Już do pociągu robię długie skoki.
A tu co pasuje? Tak, trójkąt!
Jestem trójkąt wielki zuch i mówię wam czuch, czuch!
Został jeszcze jeden kształt.
Tak, to ja, Circle! Jestem kierownicą i zaraz będę kierować pociągiem. Ale to fajne! Yes, let's go!
No już, no już!
Tak, chodź!
Dobrze, już wskakuję.
O nie! Wiatr porywa nasz pociąg!
Bez koła!
Help us, Circle!
O!
Pomóż nam!
Pociąg za szybko się oddala. Nie dogonię go. Nie zdołam go dogonić.
Patrz!
O, o! Pociąg dojeżdża do ostrego zakrętu.
I nadal nie ma kierownicy! Co teraz robić? Co teraz robić?
Jeśli tam nie dotrę, to pociąg nie skręci. Musimy dogonić pociąg kształtów.
Ale jak mamy go dogonić, Doro?
Look! Króliczki zjeżdżają z góry na sankach. A tu są sanki dla nas. Mają kształt koła. Co powiemy?
Circle!
Wskakujcie, przyjaciele!
Brawo, koło!
Juhu!
Jej!
To koło! Dotarłeś!
Udało ci się!
Teraz możesz kierować?
Czu-czu! Spokojnie, koledzy, przejedziemy ten zakręt. A wy mi pomożecie, dobrze? Super!
E, Doro, musimy skręcić już, już, już!
Tak, Butku. Hurry up! Wszyscy musicie z nami kierować. Wyciągnijcie przed siebie ręce tak, żeby trzymać w nich kierownicę i... Kręćcie, kręćcie, kręćcie! Turn, turn, turn!
Udało się!
Pociąg skręcił!
Świetnie! Bez was to by mi się nie udało. Doskonale! Zobaczcie, już prawie dojechaliśmy. Naprzód!
To dom, to dom!
Koło pomogło nam przejechać niebezpieczny zakręt.
Yes! Dora and Butek helped him!
Tak!
Hurra! Pomogliśmy kołu dogonić ten pociąg.
A koło kierowało pociągiem na zakręcie!
Tak, dziękuję za pomoc. Ja tak uwielbiam kierować.
Hurra!
Udało się! Udało się!
Udało!
Udało!
Oh, yes, we did it!
To sukces!
Przez las dzisiaj z mymi przyjaciółmi szłam i znów się udało!
Udało!
Hurra!
Potem balony niosły nas.
I pękały w kółko nam.
I znów się udało!
Udało!
Hurra!
Był też zjazd na sankach, a potem skok.
Do pociągu, by móc...
Pociągiem skręcić w bok.
Tak! Udało się!
Udało!
Udało! Oh, yes, we did it!
I znów się udało!
Tak!